Synu, powinieneś spać.
Pić mi się chciało.
No, chodź tu. Aj.
Tato, chcesz nam znaleźć nową mamę?
Mm. Oczywiście, że nie. Nikt nigdy nie zastąpi mi twojej mamy. To była miłość mojego życia. Ale czasem miłość oznacza stratę, synu. Inaczej się nie da. Czasem jest ciężko, ale koniec końców i tak warto. Nie ma nic cenniejszego niż miłość.